Małgorzata Musierowicz. Kwiat kalafiora. W mroczne, ponure, niżowe popołudnie u Borejków było tłoczno, hałaśliwie i wesoło. Ledwie wyszli trzej starzy przyjaciele ojca, nawiedziła go ciotka Felicja wraz ze swym wybuchowym sposobem bycia. W pokoju małych świnek był Tomcio Kowalik z siostrą, a w zielonym Gabrysia, Ida, cała grupa dyskusyjna ESD oraz Pyziak. Mieszkanie jarzyło się setkami watów. Licznik monotonnie cykał. W kuchni bezustannie gotowała się woda na herbatę, ponieważ niczego prócz herbaty i słonych paluszków nie było w tym domu w sobotni wieczór. Lodówka ziała pustką i tę właśnie sprawę poruszyła ciotka Felicja przede wszystkim. Musicie sobie to jakoś zorganizować, tłumaczyła mozolnie. Od poniedziałku wracam do pracy. Wielka, wielka szkoda, doprawdy, rzekł ojciec Borejko z prawdziwą galanterią, jednocześnie ślizgając się wzrokiem po apetycznie pożółkłych stronicach książki rozłożonej na kołdrze. Ojciec leżał w łóżku już 3 dni, obłożony ze wszystkich stron ulubionymi książkami, pismami i skryptami, w sposób orgiastyczny oddawał się lekturze, ignorując dyskretnie otaczający go świat. Ignasiu, ty mnie zupełnie nie słyszysz, skonstatowała ciotka, biorąc się pod boki i wysuwając szczękę. Słyszę cię, Felu, słyszę, moja złota. Może słyszysz, ale nie rozumiesz. Popatrz na mnie. Ojciec podniósł mętne oczy. Mówię, że od poniedziałku zostajecie sami, walczyła ciotka. Wracam do pracy. Teraz pójdę jeszcze na zakupy. Ugotuję wam obiad na 2 dni, ale w poniedziałek to już ty musisz się tym zająć. Czym? Spytał ojciec, zmagając się z zadumą. Gotowaniem, Ignasiu, gotowaniem. Nie sądzę, żebym umiał gotować, zdziwił się ojciec Borejko. To się naucz. I żebyś mi wszystkiego nie zwalał na Gabunię. Ta dziewczyna, nie zapominaj, musi chodzić do szkoły i odrabiać lekcje. Słusznie, Felu, słusznie, rzekł tato i ukradkiem przewrócił pożółkłą stronicę. Ignacy, tu jest książka. Książka? Ocknął się ojciec. Kucharska. Pozakładałam co łatwiejsze przepisy. Nie mów mi, że człowiek, który zna kilka języków obcych, nie potrafi zrozumieć, o co chodzi w przepisie na naleśniki.
Dobrze, moja droga, dał się złapać na ambicje ojciec Borejko. Pokaż no tę książkę. A teraz już idź. Odłożył książkę kucharską na bok, robiąc minę, jakby zamierzał powrócić do niej za moment, po czym skierował wzrok na swoje pożółkłe tomisko i zapadł w otchłań czytelniczą. Mój Boże, westchnęła ciotka Felicja, patrząc na ten rozpaczliwy obraz. Ta Mila to bidulka, słowo daję. To prawdziwa bidulka. Z tymi słowy ciotka Felicja opuściła pokój i poszła po zakupy, rejestrując po drodze do wyjścia, że w pokoju małych jest wesoło i głośno, a w pokoju dużych głośno i poważnie. Wychodząc, westchnęła i pomyślała z podziwem, że Milka to nie tylko bidula, ale także autentyczna, cicha bohaterka. Tymczasem grupa ESD zajmowała się bardzo gorąco sprawami etyki. Właśnie omawiano rozprawkę Arystotelesa o cnotach i wadach. Była to najnowsza lektura Gabrieli. Lektura ta zafascynowała Gabrysię do tego stopnia, że koniecznie musiała podzielić się myślami z grupą ESD. Zacznę od tego, powiedziała, wymachując słonym paluszkiem, że Platon rozróżniał trzy części duszy. Część rozumną, część popędliwą i część pożądliwą. Ty, ale to fajne, wtrącił się z zapałem Robrojek. Ja to albo już kiedyś czytałem, albo jestem umysł klasy platońskiej. Ja też wprowadziłem taki podział na trzy i patrzcie, co mi wyszło. Po pierwsze, Robert, zamilcz, ty gaduło, szturchnęła go Aniela. Była uczesana w koronę z warkoczy. Poza tym jednak nie przesadzała z elegancją. Odziana w bury sweter, siedziała na podłodze i czyściła sobie okulary skrawkiem spódnicy. Umówmy się, że jak kto zabiera głos, to mu się nie przeszkadza, bo inaczej to nie będzie dyskusja, tylko głupie ględzenie. Bardzo słusznie, zgodzili się wszyscy. Więc dalej, ciągnęła Gabrysia. Stała ona pośrodku zatłoczonego pokoju za biurkiem. Była czerwona, zgrzana i pełna entuzjazmu. Mówiąc, co chwila przyciągała palcami za golfem grubego swetra albo odgarniała wpadające w oczy kosmyki. Jej gestykulacja była zamaszysta i szeroka, a oczy kierowały się podświadomie w stronę Pyziaka. Ten zaś siedział pod piecem, nonszalancko jadł słone paluszki i co ugryzł którego z chrzęstem, to ciskał w Gabrysię stalowe spojrzenie.
Arystoteles, powiedziała Gabrysia, czując, że jest jej coraz bardziej gorąco, twierdzi, że jeśli idzie o część rozumną duszy, jej cnotą jest rozsądek, a wadą nierozwaga. Cnotami części popędliwej są łagodność i męstwo, wadami zapalczywość i tchórzostwo. Święte słowa! Zemocjonował to Robrojek, wstając gwałtownie z krzesła i dorywając się do głosu. Słuchajcie sekundę, ja wam zaraz coś powiem. Ja znałem jednego faceta. Robert, tylko bez ludożerców, bo cię porzucę, warknęła Aniela, siłą sadzając Robrojka obok siebie. Ja już widzę, jakie wady ma twoja część popędliwa. Ogólny wybuch śmiechu. Nie, no poważnie, wtrąciła się Joanna. Dajcie Gabrysi dokończyć. Właśnie, przeszkadzają i przeszkadzają, narzekał Paweł Nowacki, który siedział na tapczanie między Danusią a Joanną. Cicho bądźcie. Więc tak, cnotami części popędliwej są umiarkowanie i opanowanie, a wadami rozwiązłość i nieopanowanie. Patrzcie na Pyziaka, jak się zaczerwienił. Robcio, słowo daję, ty masz dziś naprawdę zły dzień. Ja, Anielciu? Ja? Ja mam zły dzień? Popatrz na Pyziaka, to zobaczysz, kto ma zły dzień. Cnotami zaś całej duszy są sprawiedliwość, szczodrość i duma. Natomiast wadami całej duszy niesprawiedliwość, chciwość i małoduszność. Uważam, że to są pojęcia względne, zauważył Pyziak. Co to znaczy na przykład niesprawiedliwość? Dajcie mi najpierw dokładną definicję, przyjaciele, to wam powiem, czy ewentualnie Arystoteles miał rację. Dla Gabrysi ostatnio Arystoteles był prawdziwą wyrocznią. Niesprawiedliwość? Proszę cię bardzo, cytuję, powiedziała gorąco. Tu masz napisane czarne na białym. Niesprawiedliwości właściwe jest to, że gwałci zwyczaje i obyczaje ojczyste, że nie słucha praw, że mataczy i przysięga krzywo, że gwałci umowy i poręki. Niesprawiedliwości towarzyszy donosicielstwo, chełpliwość, obłudna życzliwość dla ludzi, nikczemność i podstęp. Ja nie wiem, co to jest, ale mnie to znowu się z czymś kojarzy, wyrwał się Robrojek. Oj, Robcio, ty masz dzień na skojarzenia. Ja, Anielciu, ja? Popatrz na Pyziaka, to zobaczysz, kto ma. Robert, czemu byś się nie miał ode mnie odczepić? Ja, kolego, ja? Czy ja się czepiam? Cicho wreszcie, co was dziś ugryzło? No właśnie, miejcie trochę powagi, zawołała Danka Filipiak. Pawełku, przytul mnie, bo mi zimno. Spokój, Dumie właściwe jest znosić w sposób szlachetny powodzenie i niepowodzenie, wyniesienie i poniżenie, odnosić się obojętnie do wygód, pochlebstw, znaczenia i zwycięstw w igrzyskach, mieć pewną głębię i wspaniałość duszy. Dla dumnego obcą jest rzeczą oddawać się w życiu wielu sprawom lub przywiązywać się do życia. Szczery i szlachetny w usposobieniu, zdolny znieść krzywdy, wolny od uczuć mściwości. Dumie zaś towarzyszy szczerość i prawdomówność. Ja nie wiem, Pyziak, co ty byś jeszcze chciał? Uściśleń, rzekł Pyziak krnąbrnie. Co to na przykład znaczy w sposób szlachetny? Co to w ogóle znaczy prawdomówność? Czyżbyś nie wiedział? Spytała kąśliwie Gabriela. Dotknięty do żywego Pyziak wyprostował się dumnie. Przypuśćmy, że nie wiem. Ludzie, nie drażnijcie mnie. Pyziak, nie udawaj, żeś się wczoraj urodził, zdenerwował się Robrojek. Jeżeli nie uznamy pewnych pojęć za podstawowe, to w ogóle nie ma co zaczynać dyskusji. Więc mamy założyć, że każdy z nas ma wrodzony system wartości, rzekł Pyziak, że instynktownie potrafimy odróżnić dobre od zła, nie posługując się żadnymi zasadami ani dekalogami. Otóż ja właśnie uważam, że tak nie jest. Jak to nie jest? Jak to nie jest? Niby nie wiesz, że źle jest krzywdzić drugiego człowieka na przykład? No tak, wiem, ale przecież w dzieciństwie uczono mnie pewnych prawd. Pyziak, ciebie uczyli w dzieciństwie jedynie, żebyś nie dłubał w nosie, słowo ci daję. Robert, zejdź ze mnie, proszę cię łagodnie. Czepiasz się jak nie wiem co. Ja się czepiam? Ja? No, zresztą może i się czepiam, ale jak możesz negować istnienie okrucha boskości w każdej istocie ludzkiej? Pyziak nie ma ani okrucha boskości, wtrąciła Aniela. Sam o sobie mówi, że nie ma. O innych się nie wypowiada, więc nie czepiaj się go, Robrojeczku. Kto się czepia? Kto się czepia do wszystkich diabłów? Ludzie, co tu się robi zamiast dyskusji, to ja już nie wiem. Cicho, proszę o głos, wrzasnęła Gabrysia, waląc pięścią w stół. Ja jeszcze nie skończyłam. Dowodem na istnienie okrucha dobra w każdym z nas jest mój eksperyment z ESD. O, przepraszam, zabrał głos Pawełek Nowacki, wyplątując się z objęć Danki. Gabrysiu, ty jesteś dziewczyna atrakcyjna. Jak się uśmiechasz do kogoś na ulicy, to to nie jest sygnał dobra, tylko pewna odmiana flirtu. Dostał szturchańca od Danki i umilkł posłusznie. No wiesz, Gabriela była bliska furii. Coś w tym jest, poparła Pawełka Danusia. Mistyka z tym sygnałem dobra. Czy nie słyszałaś o uśmiechu fałszywych? Czy każdy, kto się uśmiecha, jest dobry? A jak to na przykład jest dobry, ale ponury?
Proszę o głos, odezwała się Aniela, która samorzutnie objąwszy stanowisko prezeski grupy dyskusyjnej, nie zamierzała bynajmniej rezygnować z wiążących się z nim przywilejów. Wnoszę, żeby każdy członek grupy ESD przeprowadził obowiązkowy eksperyment z sygnałem dobra. Zgoda, rzekł Robert, z tym, że wymówcie na Pyziaku przysięgę, że wyśle prawdziwy sygnał dobra, a nie trupi grymas. Robert, ja ci jednak nastukam, to nie ulega wątpliwości. Bij mniejszego, bij, jestem mniejszy, ale za to dżentelmen, wygłupiał się Robrojek, kryjąc rozdrażnienie. Był zazdrosny o Anielę i wyobrażał sobie, że Pyziak nie myśli o niczym innym, jak tylko o zawróceniu jej głowy. Powtarzam, żebyś uczciwie uśmiechnął się do przypadkowego przechodnia. Płci męskiej, oczywiście. Wśród obecnych dziewcząt podniósł się feministyczny szumek. Niby dlaczego tylko do męskiej? Spytały oburzone dyskryminacją. Bo dziewucha to się do niego uśmiechnie ze złej części swojej istoty, oświadczył Robrojek zgryźliwie. Innymi słowy, bynajmniej nie do okrucha dobra w jej jaźni, Pyziak zaapeluje. A do czego? A do czego? Mniejsza z tym. Radzę, żeby Pyziak śmiał się do facetów. To wszystko. Spokój! Wnoszę o tymczasowe rozwiązanie posiedzenia, zawołała władczo prezeska. Rozchodzimy się i eksperymentujemy. Jutro każdy przynosi do mnie raport, a wiceprezeska spisze podsumowanie. Zebranie ustalam na godzinę 4. Tylko gdzie? Jak to gdzie? U mnie, powiedziała Gabrysia. U wiceprezes, o 4. Może jutro dojdziemy do jakichś konstruktywnych wniosków.